Dobra, Majunia. I teraz mamy kolejne ćwiczenie. Także, także ja, yy, ja podkładam smaczki, a twoim zadaniem jest powiedzieć OK wtedy, kiedy ona zjada smaczka z pudełka i podstawienie rączki z kolejnym smaczkiem, wydanie tego smaczka tutaj, gdzie był powszedni, poprzedni smaczek. Jeżeli by było tak, że ona popędzi już do drugiego pudła i tam znajdzie, to się nic nie dzieje. Po prostu spróbujmy zdążyć z tym podaniem smaczka przy kolejnym pudle. <clears throat> A jeżeli ona zjadła, troszeczkę ci odejdzie, to jednak daj tutaj rączkę i może ona wróci, a przy kolejnym razie nawet poczeka na tego smaczka, prawda? Wiesz, jaka ona jest szybka. Ona jest super szybka. I nie jest prosto na, z, za nią nadążyć. Pamiętasz, co masz robić? Ciągle się poruszać, nie patrzeć się za bardzo na nią. I jakby ona się popatrzyła na ciebie, to pokazać jej pupę. Dobra? Hmm? Tak. Dobrze. Mhm. Mhm. Dobra. I wyprowadź ją.
Furia.
Smaczkiem pod nos, smaczkiem pod nos. Dobrze. Teraz y, może sobie dla przypomnienia to OK zrobimy, bo nie było OK, prawda?
A.
No właśnie. No właśnie, ale już popatrzcie, ile razy nadążyłaś za czwórką, żeby jej dać y, tego. Tylko pamiętaj o tym słowie OK, kiedy ona pobiera smaczka, bo ono jest przed podaniem, wiesz?
Dobra.
Dobrze?
Okej. Okej.
OK jest wcześniej.
Okej.
Świetnie, o to chodziło. Mhm.
Okej.
Mhm. Przejdź się jeszcze troszkę.
Okej.
Super. Mhm. Dobra, i wyprowadź ją. Yy, jeszcze raz OK, dobra? Żeby było. Super sobie radzisz.
Ja na razie nie podkładam, żeby ta, żeby, żeby ten start był taki króciutki, żebyś ty też się nie, nie zmęczyła, ani ona. A potem będę podkładać przy kolejnych, dobrze? Mhm. Przygotowana? Okej jest wtedy, kiedy ona zjada stąd smaczka, dobrze? Mhm.
Okej.
Świetnie.
Okej. Okej.
Mhm. Wydłuż jej tą smyczkę, Maju.
Okej.
Okej. Okej. No i wyprowadź ją. Mhm. Wiesz co, na razie zrobimy samo takie ćwiczenie, że, żebyś na razie nie podawała jej smaczków, wiesz, bo spieszysz się po to, żeby jej podać smaczka, a nie ma okej. Także na razie sobie zrobimy tak tylko, żebyś y, mi mówiła okej. Dobra? A potem będziemy próbować podkładać smaczka, żeby, żeby wiedzieć też dobrze, yy, kiedy, w którym momencie po prostu do, dodać to ok.
Dobra.
Bo ok ma być nie wtedy, kiedy my podajemy, tylko kiedy ona tutaj zjada. Także sobie zrobimy na razie takie ćwiczonko.
Tylko mi się kończą smaczki.
Kończą ci się smaczki? To skubana zjadła. Ale teraz nie będziesz musiała jej podawać, więc potrzebujesz tylko do wyprowadzenia jej, ok? Ja kilka postaram się podłożyć, ale twoim zadaniem na razie jest mówienie ok, dobra? No.
Okej. Okej. Okej.
Chodzimy, chodzimy, Maju.
Okej. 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 Okej.
Mhm.
Okej.
Dobrze, i wyprowadź.
Ech.
Smaczek pod nosek. Smaczek pod nosek i idziemy. Dobra. I teraz zrobimy jeszcze raz to samo. Masz tam smaczka, żeby ją wyprowadzić?
Tak.
No, widzisz? Teraz jest prościej. Za dużo chcieliśmy na raz zrobić.
Mam robić to okej ciągle.
Tak, na razie samo ok. Mhm. A ja będę podkładać smaczki. Dobrze? Jeszcze? Mhm.
Okej. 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 Okej.
Okej.
Chodź, chodź. Chodź sobie, chodź.
Okej.
Świetnie.
Okej.
Super.
Wyprowadzić?
Nie, jeszcze jest jeden, teraz był.
Okej.
I wyprowadź. Mhm. Dobrze, no i teraz e, przejdziemy do tego trudnego. Masz tam jeszcze smaczki?
Bardzo mało.
Bardzo mało, to ja ci tutaj dodam.
Znaczy nie jest jeszcze trochę.
E, e, no masz jeszcze trochę, no nie gadaj, że... <laughs> Dobrze, i teraz sobie zrobimy już to ćwiczenie takie trudne. Ja nie będę na razie podkładać, zobaczymy, jak nam pójdzie. E, gdzie masz, e, jak teraz, jak już tak pięknie mówiłaś, to okej, to jeszcze będzie trzeba dodać smaczka. Ale nie spiesz się z tym. Okej, kiedy ona zjada i potem dopiero myślisz o tym, żeby jej podać smaczka dalej, dobra? Pierw myślimy o tym, żeby dodać hasło ok, a potem dopiero ona się też nauczy tak troszeczkę czekać przy tym, przy tym zapachu. Nic się nie, nie przy, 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 przy tym smaczku, nic się nie dzieje. Mhm.
Okej.
Super.
Okej. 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 Uuu,
To nic, trudno. Mhm. Chodzimy, chodzimy, nie patrz na furkę. Niech ona sobie idzie swoją drogą, a ty swoją.
Okej.
Świetnie. Mhm.
Okej.
Pięknie. I wyprowadź. Mhm. No super poszło, przepięknie poszło. Yy, dobra. Jak tam masz jeszcze? Masz, dobra. Yy, więc ja teraz ci tak, teraz ci tak super poszło, że będę już nawet podkładać.
Jakby coś, to sobie podchodzę.
Dobra? Mhm.
Okej. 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 Okej.
Mhm. Chodzimy, chodzimy.
Okej.
Okej.
Mhm.
Okej.
I wyprowadź. Dobra, świetnie. Jeszcze raz. Świetnie ci idzie. Jak tam ze smakami masz jeszcze?
Dołożę sobie tych.
Dołóż sobie.
Mhm.
Najważniejsze jest, żebyś Majuciu chodziła i, i pójdzie dobrze. Jest? Gotowa?
Tak.
Tak? Dobra. Mhm. No.
Okej. Okej.
Super ci idzie.
Okej. O. Okej.
Powolutku, powolutku.
Okej. Okej. Okej.
Mhm. Nie naprowadzaj smaczkiem, ma pierw znaleźć.
Okej.
Mhm. Mhm.
Okej.
Świetnie. Mhm. Uważaj na smyczkę.
Okej. Okej.
I to są ostatnie tutaj jeszcze dwa, dobra?
Okej. Okej.
Dobra. Wyprowadzisz ją? Mhm. Zrobimy, Maniuciu, to jeszcze raz. Masz tam jeszcze jakiegoś smaczka?
Mama.
Takie, takie krótkie, dobra?
Dobrze.
Ona musi, pamiętaj o tym, że ona pierw musi znaleźć smaczka, a potem dopiero my dodajemy, tak żebyśmy nie naprowadzali.
Mhm. I powiedzieć.
Ja wiem, że my widzimy tego smaczka, ale to nie chodzi o to, że my widzimy, idziemy do tego smaczka, prowadząc tak naprawdę pieska, który na nas zwraca uwagę, gdzie ten smaczek jest, na, że my go tam prowadzimy, tylko chodzi o to, żeby jego nosek wyczuł i sam tam poszedł. Dobrze?
Mhm.
Dobrze.
Mhm.
Gotowa? No to świetnie.
Okej.
Okej.
Pięknie. I idziesz za swoimi sprawami. Mhm.
Okej.
Dobrze, wyczekałaś ją.
Okej.
Popatrz, jak ona wolno sobie już szuka.
Okej. Okej.
Jest tamten smaczek. Są jeszcze ostatnie dwa.
Okej.
To było piękne. No. Dobrze, to wyprowadź ją, bo już nie ma. Dobrze, skończymy sobie na tym.